Rozdział 5. Mardus przejmuje władzę. Paluszek, żółtogłowa lalka, oglądając spod krzesła to, co się działo, nie mógł oprzeć się wrażeniu wywołanemu słowami Mardusa. Mimo niechęci do tej postaci poczuł, że Mardus zaimponował mu i nawet zgadzał się z tym, co on mówił. Jesteście bandą głupców, powiedział wyraźnie Mardus. Marnowaliście czas na powtarzanie tego, o czym wszyscy już wiedzą. Wiemy, że lalkarz to podły człowiek, że celowo nie informował nas o tym, dokąd nas wyśle, że zrobił nas po to, by się wzbogacić. Każda lalka z drewnianą głową to wie, ale kto z was powiedział choć słowo o tym, co należy uczynić? Zamilkł. Wydawało się, że bada, jaki skutek wywarły jego słowa. W pracowni zapanowała głucha cisza. Teraz, jeśli mnie posłuchacie, przedstawię wam plan, który pomoże nam uciec z niewoli u podłego lalkarza. Gdy mówił ostatnie słowa, jego głos brzmiał o wiele ostrzej niż zwykle. Paluszka przeszedł dreszcz. Tak pochłonęło go przemówienie Mardusa, że zapomniał o całej niechęci do niego. W jego sercu była złość na lalkarza i pewien rodzaj uznania dla Mardusa. Z pewnością tylko on jeden wiedział, jak z tej okropnej sytuacji należy postąpić. Nawet król nie miał pojęcia, co zrobić. Tak, Mardus był niewątpliwie kimś wielkim. Zanim mówca skończył swoje przemówienie, Paluszek był pewien, że zrobi wszystko, co Mardus mu każe, i czuł, że inni też tak postąpią. Wszystkie zabawki czuły to samo. Teraz czekano na moment, w którym Mardus wyjawni swój plan. W całej pracowni panowało ogromne podniecenie. Najpierw Mardus spojrzał na żołnierzy i ich dowódcę. Dobrze więc, powiedział głosem, w którym zabrzmiał jakiś nowy, rozkazujący ton. Zamknijcie drzwi, by nie wpuścić lalkarza. Przysuńcie do nich krzesła i stół. Wszyscy natychmiast usłuchali, a setki żołnierzy wraz ze sporą grupą lalek zebrały się do barykadowania drzwi. Pan Jonatan upewnił się teraz, że zabawki go nie widzą. Był dla nich niewidoczny. Gdy one barykadowały drzwi, by nie wpuścić go do pracowni, stał na środku pokoju, obserwując wszystko, co się działo. Nagle przypomniało mu się coś, o czym czytał w Biblii. Z pewnością te lalki postępowały tak samo niemądrze jak dorośli czy chłopcy i dziewczynki na całym świecie. Ciągle grzeszą za zamkniętymi drzwiami, uważając, by inni ludzie ich nie zobaczyli, a nie zdają sobie sprawy z tego, że Bóg widzi wszystkie ich uczynki i zna myśli ich serc.
W tym śnie pan Jonatan uświadomił sobie, że Bóg dobrze zna całe jego życie. Przed jego wszystkowidzącymi oczami nie ukryje się nawet najmniejszy grzech. Nagle ogarnęło go uczucie wstydu. W tym czasie Mardus podzielił wszystkich na grupy. Większość mężczyzn została oddana pod dowództwo armii, mieli stać się żołnierzami. Będziemy potrzebowali każdego mężczyzny umiejącego walczyć, powiedział Mardus, a wszyscy zgodzili się z tym. Nie wyjawił im jednak tego, że mając pod swym dowództwem wszystkich żołnierzy, będzie mógł panować nad całym światem lalek. Nic chyba nie byłoby dla niego przyjemniejsze niż rządzenie innymi. W końcu Mardus wydawał się być zadowolony z tego, co do tej pory zrobiono. Chciał wydać jeszcze jakieś instrukcje, ale nagle usłyszał za sobą krzyk. Mardusie, chyba posuwasz się za daleko. Dobrze, że swoimi pomysłami starasz się nam pomóc, ale w końcu to ja jestem królem. Przez cały czas, gdy Mardus zajmował się organizowaniem, król obserwował wszystko bez słowa. Mardus tak szybko przejął kontrolę, że król nie zdawał sobie sprawy z tego, co zaszło. Teraz jednak podszedł i złapał Mardusa za ramię, ale było za późno. Mardus już zdążył przejąć władzę, a nie należał do tego rodzaju kukiełek, które chciałyby dzielić swe rządy z kimś innym, nawet z samym królem zabawek. Szybko odwrócił się do niego z gniewem. Ty byłeś królem, powiedział chłodno, ale teraz jesteś sługą Mardusa i będziesz robił to, co ci rozkażę. Mówił głośno, żeby wszyscy w pokoju mogli usłyszeć. Król błagalnie popatrzył na tych, którzy jeszcze przed chwilą byli jego lojalnymi poddanymi, ale teraz nikt nie przyszedł mu z pomocą. Nawet jeśli niektórym żal było patrzeć na króla pozbawionego władzy, za bardzo obawiali się Mardusa, aby stanąć w obronie prawowitego władcy. Mardus skinął ręką na dowódcę armii. Zabrać ich w bezpieczne miejsce i związać, dopóki nie znajdę więcej czasu, by się nimi zająć. Potem zwrócił się do reszty zabawek. Nie możemy sobie teraz pozwolić na słabego wodza. Później, gdy będziemy bezpieczni, możemy pomyśleć o tym, by przywrócić królowi władzę. Ale teraz najważniejsze jest to, żeby wszyscy dokładnie wykonywali moje polecenia. Natychmiast wśród tłumu rozległy się okrzyki. Niech Mardus zostanie naszym wodzem. To on nam powiedział, co mamy robić. Nie potrzebujemy innego króla oprócz Mardusa. Dobrze, powiedział Mardus. Zabierzcie więc króla. Żołnierze odprowadzili króla i królową. Wcześniej jednak Mardus zabrał królowi koronę i dumnie włożył ją sobie na głowę.